Dobrze, moi kochani, teraz takie czytanko, wiadomość od osoby, o której teraz myślicie. Co ta osoba chce Wam przekazać? Zaraz zobaczymy. I jeżeli chodzi teraz o to czytanko, to zobaczymy, bo jeżeli karty wypadną, to te, które wypadną, te będą w czytaniu, tak? Zobaczymy. Co ta osoba chce Wam przekazać? Chyba że nie wypadną żadne karty, to wtedy wyciągniemy sobie z talii. O, za dużo nam trochę tych kart wypadło. Dobrze, starczy. No i zobaczymy, co ta osoba, o której myślicie, chce Wam przekazać. Co to będą za wiadomości dla Was. Patrzę tylko, czy widać, bo nie wiem, czy to będzie wszystko widać w kamerze. Zaraz zobaczymy. To światło tam odbija te karty, zwłaszcza ta na dole, te trzy może niewyraźnie być widać. Dobrze, moi kochani, no już przechodzimy do czytania. Bo tu może też chodzić tutaj teraz powiem o tej osobie, o której myślicie. Tu może chodzić o to, że na przykład zastanawiacie się, czemu ta osoba się nie odzywa. To właśnie ona ma Wam do przekazania, że jakby teraz ma natłok pracy, tak? Nie może, na razie się do Was nie odezwie, ma dużo pracy, dużo jakby załatwiania swoich osobistych spraw.
Tutaj też coś u tej osoby jest też w zawieszeniu, czyli coś stoi w miejscu. I właśnie ta osoba, o której myślicie, też się denerwuje, bo chciałaby, żeby ta sprawa w końcu poszła do przodu, a to stoi w miejscu, tak? Ta osoba się do Was odezwie, tylko no, na razie musi uporać się z pracą, bo ma dużo zleceń. I jakby teraz nawet nie ma czasu dla siebie samej ta osoba, tak? Więc jeżeli pozałatwia swoje osobiste sprawy, upora się z pracą, to na pewno odezwie się do Was na 100% ta osoba. Tylko teraz właśnie przekazuję Wam to, że ma natłok pracy, ma dużo pracy i dużo spraw do pozałatwienia, a zwłaszcza ta jedna, co denerwuje tą osobę, to, że stoi w miejscu, także nic do przodu w tej sprawie nie idzie, tylko stanęło wszystko w miejscu. Dobrze, moi kochani, to tyle, jeśli chodzi o to czytanko dla Was. Pa!